Cześć. Lewy narożnik w moim akwarium. Coś tu nie gra. Jest jakoś tak za gęsto, mało czytelnie, mało przejrzyście, no jakoś tak coś mi nie gra. Może to ma swój urok, bo wygląda tak trochę dziko, ale czegoś mi tu brakuje. Ta Ludwigia też nie jest tak wybarwiona, jak powinna być, bo ma za mało światła tutaj od samego dołu, bo światło zabiera pistia, ale z kolei z pistii nie zrezygnuję, bo bardzo mi się podobają te korzenie widoczne pod wodą, więc wolę zrezygnować z Ludwigi. Mam tutaj pomysł na ten lewy, lewy narożnik, na tą lewą część akwarium, ale żeby go zrealizować, potrzebuję kilka akcesoriów. Za chwilę pokażę Wam jakie i będę musiał się chwilę wstrzymać z realizacją, bo brakuje mi jednej najważniejszej rzeczy. Za chwilę Wam powiem, o co chodzi. Chodźcie ze mną. A oto co potrzebuję do realizacji planu. Kokos, kawałek gałęzi dębu, klej superglue, płaski kamień, ścisk stolarski, wiertło do drewna i wiertarka. Brakuje tu jeszcze najważniejszej rzeczy. Brakuje anubiasa. Anubiasa i bucefalandra, ale nie mam po prostu, bo znajomy kolega akwarysta no musi po prostu wyrwać to ze swojego akwarium, żebym mógł to wykorzystać u siebie, więc muszę chwilę poczekać i przystąpimy do pracy. Poczekacie ze mną? Zobaczycie, co z tego wyjdzie. Cześć.